Z rozkazu cesarza Nilgardu, zamordowanie rannych, kradzież. Jesteś niniejszym skazana na śmierć przez powieszenie. Albo tortury. O! Nie mieszaj się. Bierz nagrodę i jedziemy. O Zeminy nie pogardzą cesarskim złotem. Ciężkie polowanie? Bez wątpienia cięższe niż wasze. Zło jest złem. Mniejsze czy większe. Nie ma różnicy. A suka gryzie! Ściągaj ją! Zrobimy to po mojej! ci się szmato? Matka mi da! Jak to ocenić? Czy to w ogóle możliwe? Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać wcale. Tylko szybko, Geralt. Twoje świat nie potrzebuje bohaterów. Potrzebuje zawodowca. Co Zabijam potwory. Przejrzałem tekst, zanim do ciebie przyszedłem, tak z ciekawości. Więc możemy zaczynać choćby zaraz. No, to nie traćmy czasu. Chodźmy na scenę. Zoltan, co tu robisz? Słyszałem od Przyścigli, że macie wystawiać sztukę i ty zagrasz główną rolę. Nie, nie główną. I pomyślałem sobie, że nie mogę przepuścić czegoś takiego. Powiedz, ubiorą cię w rajtuzy? Chodźmy już, Geralt. Musisz się skupić przed występem. Powodzenia. Sni obywatele świętego miasta Nowigrad! Witajcie! Zapraszamy na wyborną komedię pod tytułem: Ocalenie do Wystąpią w niej Wiedźmin Geralt grający sam siebie, Katarina jako królowa, Leo Ribe jako podły sługa. Księcia wcieli się weteran nowigrackiej sceny Abelard Ryza. W roli księżniczki ujrzycie zaś prześliczną, przeuroczą trubaturkę o słowiczym głosie Pristille. Witam Was bardzo serdecznie. Przepraszam, że się z Wami nie przywitałem. Słuchajcie, robimy teatr, robimy, wy, wy, wystawiamy tą sztukę. Królowo, ten pogromca potworów, któregoś była łaskawa wezwać, pokornie czeka w korytarzu. Wprowadź go! Chętnie się z nim rozmówię. A ja winka łyknę, tak dla kurażu. Wiedźminie, wzywam cię w arcy-delikatnej sprawie. Wiem, że potwór jakowyś pojawi się dziś na zabawie. Bądź czujny, gdy bestia się pojawi, ukróć ją o głowę. A w nagrodę dam złoto, rubiny i kołdry puchowe. Zabijam potwory z przyjemnością i i odznaczam się nieludzką jurnością. Gerald łyknął haczyk, plan się uda, to bezsporne. Na balu sprawie, by luby twej córy zmienił formę. Wówczas to pewne głupi wiedźmin go zasiecze, a inni goście wezmą potwora na miecze. Ech, żałować będzie kochanka me dziecię, ale przecież nie wezmę bestii, zazięcia no przecie. Zebraliśmy się tu z radosnej przyczyny. Dziś odbędą się księżniczki z rękowiny. A potwora ani widu, ani słychu. Może wśród gości kręci się po cichu. O, ukochana! Długo skrywaliśmy nasze gorące uczucie. Całe miesiące wstrzymywaliśmy też cielesne chucie. Starczy już sekretów. Proszę cię, luba, o rękę. To powiedziawszy. ...wraz uklęknę. Zgadzam się, ukochany! Zgadzam! Moment! Tradycja nakazuje, by narzeczeni winem toast wznieśli. Zróbcie to, albo szczęście wasze pradawna klątwa przekreśli. Strata! To nie wino, tylko srebrem zaprawiona mikstura! To. Czuję, że zaraz się ze mnie niecna kreatura! Ludzie, to nie książę, lecz Doppler pod jego postacią. Pierwsze słyszę o romansie ludzi ze zmienno-kształtną bracią. To potwór, o którym mówiłam, wiedźminie! Bij, zabij, aż krwią jego ziemia spłynie. Przestańcie! Potwór czy nie, ja go kocham! Chować miecze, bać się do plera to głupota. Zaręczam to zupełnie nieszkodliwa istota. Pamiętajcie, nie wygląd bestie czyni, ludzie. Lecz podły charakter właściwy temu słudze. Masz rację, Wiedźminie, mi nie, to sługi podszepty. Nasunęły mi na myśl takie podłe koncepty. Oszczędź Dopplera, niechaj będzie mym zięciem. Człowiek czy nie, ważne, że córa kocha go namiętnie. Morał tej historii: dobrzy ludzie, jest taki. Nie jest potworem, kto kształt ma wieloraki. Wiedźminie, w tobie każdy Doppler ma przyjaciela. A podłego sługę czeka teraz najciemniejsza cela. Straż! Wezwijcie straż! Niech wyprowadzi stąd tego zdrajcę! Hola, nie słyszeliście rozkazu księżniczki? Zapraszamy. Panie władzo, no już, dawajcie na scenę. Zakujcie tego zdrajcę w dyby. Nie bój się. Wszyscy potem żyli długo i szczęśliwie. Wkrótce potem Dopler i księżniczka ślub wzięli. A na czas wesela nawet sługę wypuszczono z cegi. Miejsce Doplerów jest na stosie. Palić ich trzeba! Daj spokój, nie widzisz, że to żarty są? W komedii to i gul mógłby księciem zostać. Nie przeżywaj, kurde. Geralt, jak wam się udało mnie rozpoznać? Witaj, Dudu. Słyszałem, jaką skurwiel zostawił ci pamiątkę na twarzy. Czyli wiesz o wszystkim. Spotkałeś Ciri? Nie, ciągle jej szukamy. Geralt, świetnie ci poszło. Już dawno się tak nie uśmiałem. Jak opowiem chłopakom, to nie uwierzą. Możesz mi wyjaśnić, jak udało wam się z Jaskrem narazić jednocześnie Roiwenowi, Skurwielowi i straży świątynnej? Nie tak to planowaliśmy. Zapytam się tutaj, czy dlaczego nie skontaktował się z Przyszczillą. W ogóle w nietypowy sposób witam was jeszcze raz ponownie bardzo serdecznie. Dzień dobry, Wiedźmin 3 Dziki Gon. Tak, w środku. No, ale czemu nie? Musieliśmy zacząć jednak od tego przedstawienia. Jak pamiętacie, od tego, jak wyjdzie to przedstawienie, od tego, czy przeczytam dobrze tekst, zależało, czy odnajdziemy tego dudu. Teraz mamy już okazję go poznać. To jest właśnie dudu. I będziemy mogli przejść pomału, płynnie po jaskra, będziemy odbijać jaskra, przecież taki jest cel. Ja te teksty, które słyszeliście na scenie, wcześniej sobie spróbowałem przeczytać, tak jak widzieliście ten tekst, wszedłem sobie jeszcze przed nagrywaniem, przeczytałem, postarałem się zapamiętać, no raz się pomyliłem, ale i tak wyszło na no dobre. Dlaczego nie skontaktowałeś się z Piścilną, ani aktorami? Byłem w teatrze kilka razy, pod różnymi postaciami, ale nie odważyłem się. Nie chciałem ich narażać. Ale kiedy usłyszałem o nowej sztuce, pomyślałem, że może wreszcie mam szansę dowiedzieć się, co z jaskrem i Ciri. Wiem, że Ciri wróciła po ciebie do Skurwiela. Jak udało ci się potem uciec? Chciałem biec za nią, ale pewnie bym jej tylko zawadzał. Krzyknęła, żebym zmienił postać i znikał stamtąd. Szukałem ich po tym, Ciri i Askra, ale jakby wyparowali. Wystraszyłem się i codziennie podszywałem się pod kogoś innego. Zastanawiałem się nawet, czy nie powinienem zmienić się w Ciri, żeby zmylić tych, którzy je szukali, ale. Ej, że! Czekaj no, cudaku. Gerald, a kiedyś ty ostatnio widział Cirigle, he? Dawno, co? Tak, dawno. No ja też. Teraz to duża pannica musi z niej być. Dodo, zrób nam przysługę i zmień się w nią. Na chwilę. Geralt? A niech się zmieni. Zobaczmy jak wygląda Cirilla. Na pewno Wiedźmak ma ochotę. Tęskni przecież za nią. Szuka jej. Tak samo reszta przyjaciół. Zobaczmy razem. Tak, proszę. Zmień się w nią. Dziwnie się czuję, kiedy tak wlepiacie we mnie gały. Już? Tak, wystarczy. To był zły pomysł. Ale chyba nie gniewasz się na mnie, Geralt, co? Nie, no to mi ulżyło. A co z Jaskrem? Udało wam się go znaleźć? Dorwali gołowcy czarownic, ale mamy też dobre wiadomości. Menge nie żyje. Ech, dobrze, że ktoś go w końcu załatwił. Chociaż pewnie na jego miejsce przyjdzie ktoś podobny, o ile nie gorszy. Niekoniecznie. Czuję w kościach, że to może być całkiem przyzwoity jegomość. O czym on mówi? Z Twoją pomocą możemy uwolnić jaskę. I co miałbym zrobić? Będziesz musiał podszyć się pod Mengego i wydać rozkaz przeniesienia Jaskra do Oksenfurtu. A potem my urządzimy zasadzkę w wąwozie i odbijemy go. Zaraz chwilę, jak ja mam wejść w rolę Mengego? Nie wiem nawet, gdzie trzymają Jaskra. Jaskier jest przetrzymywany na Wyspie Świątynnej. Sam będziesz musiał ustalić, gdzie dokładnie. A co, jeśli to wyda im się podejrzane i zaczną mnie pytać? Założę się, że nikt nigdy nie zadawał dowódcy łowców czarownic zbyt wielu pytań. Poza tym jesteś doplerem, nie? I jeszcze podobna aktorem. Dasz sobie radę w każdej sytuacji. Jeśli zrobi się gorąco, możesz na przykład pójść za ruki, zamienić się w tą babę albo, pojadę, w kawkę. Jasne. Dzięki. Nikt nie wie, że Męgę nie żyje więc nie musisz się obawiać, że zostaniesz zdemaskowany. Nikt nie wie, poza wami. Czyżbyś miał coś wspólnego z pożarem w koszarach chłopców czarownic? Powiedzmy, że byłem w pobliżu. <laughs> Żałuję, że tego nie widziałem. Poradzisz sobie. Wszyscy myślą, że Mengę zaginął, więc możesz opowiedzieć im dowolną historyjkę. Moi chłopcy przygotują zasadzkę w wąwozie. Geralt do nas dołączy i będziemy czekać na wieści. Ale jak mam się z wami skontaktować jako mengę i przekazać, że konwój wyrusza? Będziesz musiał coś wymyślić. Zmień się w gołębie pocztowego albo coś. No, wszystko jasne? Dudu jazda na Wyspę Świątynną. Ja idę zwołać drużynę i czekamy na ciebie, Geralt. Tak, do zobaczenia w wąwozie. Zaraz, chwila. A co potem? Nie oczekujecie chyba, że zostanę na stanowisku jak Szapeli, tylko od czasu do czasu kogoś spale dla zachowania pozorów? Nie. Oczekujemy, że po wszystkim przyjdziesz do Szałwii i Rozmarynu, gdzie wszyscy się spotkamy. I narąbiemy jak dzikie borsuki. No, ustalone? To do roboty. Nieźle sobie poradziłeś. Jak na pierwszy raz, pomyliłeś się tylko kilka razy. A jak ogólnie oceniasz nasze przedstawienie? Publiczność chyba nie wszystko dobrze zrozumiała, ale to normalne. Ważne, że dzięki maskonurom przyszło naprawdę sporo ludzi. Dobrze, że wybrałeś Abelarda do roli księcia. Maksym pewnie by zapomniał o premierze albo przyszedł pijany jak szpak. Proszę, to twoja garza. Muszę przyznać, że twój styl grania jest cokolwiek minimalistyczny. Pobierałeś nauki w jakiejś szkole? W Kermoren. Minimum środków wyrazu, maksymalny efekt. Dziękuję za pieniądze. Do zobaczenia. No za wiele to tego tutaj nie dostajemy. Zobaczcie, doświadczenie jeden, wcześniej pięć, coś tam. No. No, bo to jest właśnie efekt tego, że y, zadanie było już y, troszeczkę stare. Tylko nie wiem, dlaczego tyle mi się wbija tych koron. Zadanie zostało. Teraz będziemy lecieli do poeta y, w opałach. Zło jest złem, mniejsze czy większe. Nie ma różnicy. Jak to ocenić? Czy to w ogóle możliwe? Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać wcale.